Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft Telepatię, więc zaczynaj. No dawaj, zaczynaj.
No, elo, no elo.
Dawaj.
Dobra, nie wiem, cyk, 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 e, nie, czekaj. Czekaj, bo moje ustawienia są takie inne.
Wszystko źle. Teraz ja.
Zero, dobrze.
Teraz jest.
Co? No czekaj, to muszę ci jeden dodać.
<laughs> Widzowie, no ile?
Nie no, zero.
Teraz ty. Nie mam nederytu. Zero dobrze. A nie, czekaj, jedno dobrze, jedno dobrze, jedno dobrze.
No. No dobra, no. Tu- A czekaj, które może być dobrze? <laughs>
Wszystko to? Ile dobrze?
Źle, wszystko. Teraz?
Eee, wszystko źle. Ile dobrze?
Co? E...
Ile?
Zero.
Na pewno?
No.
Nie no, włączyłem coś.
I włączyłeś!
<laughs> Nie no, włączyłem F N F. Dobra. Teraz czarne, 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 czarne.
Przecież już to miałeś!
Które?
I ci mówiłem wszystko źle.
No teraz.
Zero, bro.
Ej, no człowieku, dobra, teraz daję wszystko jak... Ale ty masz zero dobrze.
Jakim cudem?
<laughs> Dobra, lecę tak. A wiesz, że ja prawie...
Czekaj, trzeba, czekaj, trzeba naprawić mapę, bo ty nierówno zrobiłeś.
No dobra.
Wybaczcie te profesjonalne rzeczy.
Dlaczego ty się patrzysz na... No, ile dobrze?
Zero, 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 zero. Nie wiem. Kurde, cyk, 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 kurde, nie wiem. Albo cyk, nie, albo cyk. Nie, dobra, nie wiem, niech coś takiego, dobra.
Trzy dobrze.
A że tutaj.
<laughs>
No co?
Nic.
Kurde. Nic nie było.
No raz. <laughs> To będzie odklejony. Dobra, dawaj. Jeszcze...
Już się wstałem.
A dobra, dobra, dobra. Dobra, jak to nie było czarne, to ja nie wierzę w ciebie. Tak, tak.
A ja ci wszystko źle mówiłem.
No i co?
Wszystko źle.
No to co jest dobrze?
Dobra, nie, tak szczerze to cheatujesz, przecież wiem, że cheatujesz.
Nie no.
Przecież ja wiem.
No to teraz na ringu.
A ty nie, tak szczerze to źle masz wszystko. Zgaduję, że cyk, cyk i cyk.
Nie, no dobra, gramy jeszcze raz jak coś.
Wiecie, Team Pro?
Widz... Cheating, dobra, widzowie, gramy.
Kurwa, ja nie...
Dawaj.
Ała.
No dobra. Kurwa.
Sorry.
On mapki psuje, wiecie ile ja budowałem?
No dwie minuty, ale dużo.
Wcale nie są...
Dobra, ja ci daję... Takiego śmiesznego. Dobra, wiem co.
Dobra, zabudowałem.
Pyk. I... U, ja mam plan. Czekaj, sorry. Już ten. Mm. Apple, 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 apple. Ej! Ej, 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 ej!
<laughs> Zrób jeszcze raz, bo niechcąco tam weszłem. Widzowie, czekamy, aż on to zrobi.
No bo ty jesteś innym człowiekiem! Pyk. I teraz trzeba tak, żeby nie patrzeć na tamte bloki.
Nie zniszczyłeś? No nie niszcz, człowieku. No i zajebiście zwaliłeś całą mapkę.
Czemu?
Jak niszczysz to to... No zajebiście zwaliłeś całą mapkę, bo to wszystko widać. Ej, no daj game moda. Daj szmaragda.
No bo się nie można skopiować?
Ale teraz real to mów, no człowieku.
Jedno, no dobrze.
Jedno?
Tak.
Dwa dobrze.
Nie wiem. Zero.
No. Dwa dobrze. A widzowie, krótkie cięcie. Co?
Nie, matka ci wbiła do pokoju.
D- zero dobrze.
Jak zero dobrze.
A, dobra, nie. To się wytnie. Czekaj. Teraz my. Nie.
Zero, okrągłe zero! Zero jak zero, kurde.
Zero.
Zero, kwadrat.
Ja bardziej Olek.
Dawaj teraz ty. No dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, nie wiem. Pewnie ty dałeś takie cyk, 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 cyk i dałeś jeszcze cyk, cyk, cyk. Zgaduję cyk, cyk, cyk.
Dwa, e, dw, jeden, dwa dobrze, bo to na górze się nie liczy. No dobra, dawaj. Teraz ja?
No. Pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze jeden.
Jeszcze, jeszcze jeden. Nie wiem, kurde. Zgaduję, że byłeś Nigerem. O nie, ej, ej, wytnij, bo dostaniesz bana na YouTubie.
No dobra, dawaj, no, dawaj.
Wytnij to, co powiedziałem, bo dostanie, dostaniesz bana na tym odcinku.
Mm, jeden dobrze.
No fuck you. Wiem, że cheatujesz.
No ile? Ile dobrze?
Cheatujesz!
Ile dobrze?
Cztery.
Cztery. Yy, pięć dobrze.
No. Cztery, dobrze. Pyk.
Czekaj. Mm, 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 mm. <laughs>
Jest. Co to jest?
Dobra, widzowie, kończymy odcinek. Albo dobra, jeszcze ostatnie.
Dobra. I tego to nie miało być. Wywalaj!
A i nie, dobra, dobra.
Okej, dobra. Ready?
Skończyłem.
No poczekaj.
Tylko się nie patrz.
Ej, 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 ej.
Tylko się nie patrz.
Dobra. Mogę budować?
No.
Perfekcyjny.
Zaczynać? Dobra, zaczynam.
Jedno dobrze. Czemu ty masz powiększone, ej? Masz powiększone o jeden tutaj.
Co? No dobra, dawaj, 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 teraz ty, teraz ty.
<laughs> Nie widziałem, nie, wi- nie widziałem całego, widziałem dwa bloki.
<laughs> Dawaj to. <laughs>
To tu był redstone, tu był gdzieś redstone chyba, czekaj.
Z- Dwa dobrze.
Czekaj, a, a, a czekaj, czekaj, nie dokończyłem.
No nie możesz, no postawiłem, powiedziałem.
No dokoń, nie dokończyłem! No, git, ile? Ile? Ile?
Czekaj, próbuję coś od... O, ile dobrze?
Czytujesz, czytujesz.
Dobra, widzowie, kończymy odcinek.
Pan, a
Pa!